Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na łąkach. Na łąkach, na których kiedyś częściej chodziłem z Olusią, ale ja tutaj już robiłem filmiki dla Was z łąk. No i jesteśmy z powrotem. Ostatnio tam dużo padało i musiałem poczekać, dzisiaj jest w miarę sucho, chociaż jak widać tutaj po niebie to jest pochmurno. Jest, jest pochmurno, jest wietrznie i będą jakieś opady dzisiaj, ale teraz jest w miarę sucho, także wyszliśmy, wyszliśmy sobie na takie większe tereny pobiegać, znaczy nutka pobiegać. Dzisiaj <clears throat> takim tematem, który mnie ostatnio przez kilka dni, on cały czas powraca, to jest temat pomaganie. Ale zanim przejdę do tego tematu pomaganie, chciałem powiedzieć Wam o jednej rzeczy, co mnie tak i trochę zaskoczyło, ale bo jak zauważyliście, tutaj mam przerwę w zębach na przodzie, u góry. Ta, to był taki ruszający się ząb, który dwa lata temu, jak byłem w Polsce, to ja robiłem sobie, uzupełniałem tam, robi, byłem u dentysty, uzupełniałem sobie tam, robiłem porządek w zębach, o uzębieniu można tak to określić. No i mnie pani dentystka mówiła, mówi, to jest do usunięcia, bo to się rusza. Ja mówię, nie, jeszcze nie. I tak go trzymałem dwa lata. No i ostatnio cały czas on mi się już tak ruszał. I mówię, no i tak zwlekałem z umówieniem się z dentystą. W końcu jak się umówiłem z dentystą i mam na siedemnastego i osiemnastego, bo to najpierw wycisk musi wziąć, zdjąć protezę i, i później przykleić ząb. To chodzi o to. To dwa dni. No to ja patrzę, on tak, a ten ząb zaczął mi po prostu wychodzić. On po prostu wyszedł mi i to była taka różnica, to jest tak jak wampir <laughs> wyglądałem. Ten ząb zaczął wychodzić, organizm go zaczął po prostu wysuwać. I także on po prostu pewnego pięknego dnia, to niedawno, on po prostu mi rano przy myciu zębów, on po prostu mi sam wypadł. Nawet nie, nie zdążyłem dotknąć szczoteczką do zębów. Bez żadnego bólu, bez żadnego, yy, bez żadnej krwi. Ja go nie wypchnąłem, on po prostu mi wypadł. Organizm się go sam pozbył. I to jest takie <laughs> dla mnie ciekawe, no. Takie dziwne zjawisko, bo to e, zawsze no, jak ząb, to trzeba go jakoś tam usunąć. On po prostu został usunięty, wypchnięty przez organizm. No ale dobrze jestem umówiony już z dentystą, także wszystko jest ok. Także będzie ta przerwa zniknie, bo ona mi też przeszkadza. No dobrze, ale temat, temat, wracamy do tematu głównego. Tematem dzisiaj będzie pomaganie. Jak to z tym pomaganiem jest? Ja zawsze, ja wam wcześniej mówiłem, że pomaganie jest, to jest bardzo niebezpieczne i bardzo trudne, Umieć pomóc. Umieć pomóc. Same słowo pomóc, pomoc, rozumiecie? To już jest, jeżeli komuś coś pomożemy, no oczywiście nasza intencja po prostu chęć pomocy człowiekowi, drugiemu, wzajemnie należy sobie wspomagać, ale to jest zarazem ta osoba druga zaciąga u was dług energetyczny. To później się wpisuje w karmę. Dlatego ja na przykład nie chcę mieć żadnych długów, żeby ktoś miał, czuł się wobec mnie dłużny. To jest, bo to jest jakby można powiedzieć przywiązywanie się do tutaj inkarnacji na ziemi. A ja nie chcę być do niczego przywiązany. Ja chcę być wolny człowiekiem. Ja jestem wolny, a nie chcę się wiązać z nikim i z niczym. Wiązać, bo komuś coś dałem, komuś dałem informację i on się czuje, on może teraz nie czuć tego, ale będzie miał w tym, są takie prawa, notabene, że energia za energię. I to jest prawo we wszystkich światach, we, we wszechświecie, wszędzie. To tak jak mówiłem wcześniej, że nie ma nic za darmo. To jest nieprawda. Że jest cokolwiek, że coś za darmo. Nie. Jeżeli otrzymujesz coś za darmo, to masz dług. I w następnym wcieleniu, czy jeszcze którymś chcesz go spłacić. Bo nie chcesz mieć długów żadnych. I to tak działa. A ja nie chcę mieć żadnych, żeby, żeby nie było żadnych długów. No i yy, wracając do tego, po drugie, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że my mamy się między innymi, między innymi e, nauczyć pomagania tutaj na ziemi. Głównym powodem, to co wychodzi na sesjach, to co ja widzę i to nie tylko ja, ale to co <laughs> widzę na sesjach e, u innych e, regreserów, tych, którzy do tego dochodzą, jak, którzy dochodzą, jak doszło do podpięcia, to jest najczęściej chęć pomocy. I to jest główne. Po prostu widzimy, jak biegniemy chęć pom- pomocy, chcemy komuś pomóc. I to jest, chcesz pomóc, no to pomóż mi. My myślimy, że pomagamy tej istocie, temu człowiekowi, który albo na przykład, jak to w innych energiach, w innych światach, że tej istocie pomagamy, myk, dostajemy, no dobrze, to pomagaj mi. Mamy kontrakt. To jest właśnie takie, to jest pomaganie. My musimy się nauczyć, jak to robić bezpiecznie.
Pomagać. To nie znaczy, że mamy nie pomagać. Ja tylko chcę wam zwrócić uwagę o niebezpieczeństwie pomagania. Że pomaganie, że to ja chcę pomóc, jest bardzo niebezpieczne. Jak to należy robić w sposób bezpieczny? Po pierwsze, jeżeli widzimy, ktoś ma jakiś problem, ja wam powiem taki przykład taki, no z życia ostatnio. Żona zaczyna opowiadać, w pracy ma taką koleżankę, która ma problemy tam z mężem, praktycznie małżeństwo nie istnieje, młode małżeństwo, a małżeństwo prawie nie istnieje. <clears throat> Mama jej mieszka z nimi. No i mama mówi, że ona się nie chce po prostu wtrącać do tego małżeństwa i na dystans. Nie wtrąca się kompletnie. A moja żona oczywiście mówi, ja żebym była na jej miejscu, to ja bym ją zabrała, ja bym to. A ja tak słucham i słucham, mówię, no kurde, no dziewczyna się pakuje, się pakowała w kłopoty natychmiast. Pomagaczka. Dlaczego? Ta dziewczyna tyle czasu, ona widzi te problemy. Ona widzi, że to jest, że praktycznie tego małżeństwa nie ma, ale ona nic nie robi z tym. Bo ona się boi, jak ona sobie poradzi i się użala. Cały czas się użala. Użalanie się to jest e, takie pasożytowanie na e, e, energii. Czyli swoje problemy, swoje kłopoty zwalam na kogoś, od niego tej dobrej energii zaczerpnę i jest jej lżej, jej lżej, ale tej osobie, która słucha, to ona jest później taka przybita, bo ona jest wyciągnięta z energii. Nutka! Ja ci dam. No i y, to tak działa. Użalanie się to jest pasożytowanie na, na kimś. No i wy tak wysłuchujecie. Wysłuchiwanie y, kogoś to jest oddawanie własnej energii. A to nie na tym, nie na tym polega pomaganie. Pomaganie to tak, robię krok w tył, czyli cofam się, staram się spojrzeć na sprawę z dystansu, żeby nie emocje twoje kierowały to, żeby nie ta pierwsza chęć pomocy, ja chcę pomóc, tylko spójrzcie na to z dystansu. No dobrze, co ta osoba robi, czy ta osoba chce w ogóle z tego wyjść? To jest pierwsze pytanie. Czy ta osoba chce? Czy ona cię prosi, słuchaj, pomóż mi wyjść z tego?
Czy ona cię prosi, czy tylko chce się wyżalić. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Jeżeli ta osoba nic nie mówi, o ty, ty mi pomóż, albo się pyta na przykład, co ma zrobić, to mówisz to i to, zrób to i to, ale nie angażuj się, dopóki nie widzi, że ona zaczyna to robić, ona, ona chce to robić, ona to robi. Bo jeżeli ona tylko mówi, a chce, żebyś ty za nią coś zrobiła, a sama nic nie robi, broń Boże, już jesteś w pułapce. Ech, to jest to, czego mamy się nauczyć. Pomagać tym wyjść z czegoś, którzy chcą tego, chcą z tego wyjść. Czyli tak jak to się mówi, że dać komuś wędkę, pomóc w tym sensie, że słuchaj, w tej chwili ja ci pożyczę na to, znaczy pożyczę tą wędkę, żebyś mógł zacząć łapać ryby i mieć co jeść. Ale ty masz tę część ryb sprzedać i oddać mi za wędkę. I wtedy ta osoba się czuje dowartościowana, że on na to zarobił. Bo jeżeli coś dostaje za darmo, on tego traktuje, a. A po drugie to jest, e, stawia się w roli e, takiego porządnego człowieka, który zawsze potrzebuje e, od kogoś coś dostać. A to my nie mamy od, od kogoś coś dostać, żeby ktoś nam dał coś swojego, tylko każdy ma dostęp do wszystkiego sam. Dostęp do wszystkiego sam to znaczy, że to jest tylko jego wola. To on ma chcieć tego, a nie szukać, a może ktoś mi da. Bezradny, czyli brak mocy. On jest nikim. Mówili mu tutaj na tym świecie, że on jest nikim i on tak się tak myśli. On potrzebuje pomocy. On całą moc miał w sobie, tylko ją oddał. I on potrzebuje powrotu do mocy. On nie potrzebuje, żeby ktoś za niego coś robił. Bo jak, i to dalej jest niewolnikiem, jeżeli ktoś za niego coś robi. On się wcale nie, nie uwalnia. Te pomaganie, mnie to, przepraszam, mnie to emocjonalnie. <laughs> Ja emo, tak emocjonalnie podchodzę do tego pomagania, bo tyle razy o tym mówię. Tak się wydaje, że już to powinni wszyscy wiedzieć w koło. Nie, nie, dalej wszyscy to, to sami. Niektórzy, którzy słuchają mnie, zadają mi pytania i później takie zdziwienie. To ty nie chcesz pomagać? Po prostu nie rozumieją kompletnie, co ja mówię. O czym, o czym ja mówię? O pomaganiu, że pomaganie jest niebezpieczne.
Że samym pomaganiem to najczęściej sobie robimy kłopoty. Bo my, to my chcemy komuś pomóc, a nie ten ktoś chce sobie pomóc. A to ma być odwrotnie. Ten ktoś ma chcieć sobie pomóc. I wtedy, jeżeli my go odpowiednio skierujemy go, pokażemy mu drogę, zrób tu, to i to, to tak, to jest efektywna pomoc. I mi, przy minimalnym włożeniu własnej energii, czyli minimalnym długu zaciągniętym. A jeżeli za kogo coś robimy, bo my widzimy, że on jest szczęśliwy, my to ja ci to załatwię, ja ci tamto załatwię. Nie, to ty chcesz. To ty chcesz pomóc. A nie ta osoba chce wyjść z tego. Chce wyjść? Pokaż kierunek, idź w tym kierunku. Ale to on ma zrobić, nie ty. A najczęściej to jest tak, że to ty chcesz zrobić, a nie ten ktoś. I te pomaganie dlatego jest tak niebezpieczne i jest wykorzystywane przez byty, które tylko czekają na to, żeby was wkręcić, a wy macie się nauczyć rozróżniania, kiedy ta twoja pomoc jest niezbędna, a kiedy to jest fałszywe, kiedy to jest zaaranżowane. Bo to można zobaczyć, jeżeli się nie pędzi za emocjami, że ktoś krzyczy pomocy, pomocy, a ty biegniesz na oślep i nie widzisz całości sytuacji. Tylko słyszysz to pomoc i ty chcesz pomóc. Ale nie, nie widzisz, że nie zauważysz tego, że to może być zaaranżowane, że to jest pułapka. Te takie stanięcie, cofnięcie się do tyłu i zadanie sobie pytania, czy to naprawdę ta osoba chce wyjść z tego, dlaczego ona sama z tego nie wychodzi, czego ona nie widzi. I najpierw pokazaniem, słuchaj, zrób to i to. To jest właśnie to i, i, i czekanie na to, czy ta osoba chce, czy ona coś robi. A nie robienie za nią i cały czas gadanie, a wyjdź z tego, a zostaw. Wiecie, jak to, nie wiem, czy to wam kiedyś mówiłem, że e, najczęstszym takim e, powodem problemów na jajnikach, problemów z takimi narządami kobiecymi, to jest właśnie te psiapsiółki, które e, pomagają swoim drugim psiapsiółkom, mówią, a zostaw tego faceta w cholerę, to jest ingerowanie w miłość. On nie jest warty tego, zostaw to, rzuć go. Te takie doradzanie, to jest właśnie to. Później zbierają tego skutki. Yy, dobrze. Z, tą, z tym pomaganiem yy, ja nie, może wam dobrze wytłumaczyłem. Jeżeli coś, yy, to napiszcie mi.
Jeżeli ktoś inaczej to rozmawia, a może ktoś zobaczy znowu, że ja nie chcę pomagać. Yy, no, <laughs> nie chcę pomagać. To jest właśnie patrzenie się i to, bo zawsze patrzymy się na kogoś, nie na czyjeś tam uczynki, czy na kogoś przez pryzmat swoich programów. Czyli przez pryzmat tego, o, znowu wiatr się tutaj tak wzmógł. No i ja przez tego, przez pryzmat siebie, tego jacy jesteśmy, jakie my mamy blokady i to bardzo wypacza nasz pogląd. Schowam się tutaj trochę tak za, od wiatru, bo nie wiem, czy to najlepsza była dzisiaj decyzja, żeby tutaj nagrywać na świeżym powietrzu, bo ten wiatr jest. Ale tutaj jest w tej chwili lepiej. Dobrze. <laughs> Jeszcze, a, chciałem wrócić do jednego tematu, do tego, a do tego zęba, że takie, ja w końcu, bo zacząłem to, to yy, tak inaczej rozumieć, to jak ten ząb zaczął wypadać, mówię, cholera jasna, proces, yy, proces oczyszczania organizmu, bo yy, jak do, yy, organizm dostanie normalną swoją energię i ty czujesz tę energię, bo jesteś, jesteś w sobie, jesteś w mocy, jesteś radosny, jest, yy, masz dużo siły, chce ci się żyć, chce ci się chodzić, chce ci się wszystko i zaczynają się takie procesy, procesy yy, ozdrowieńcze, czyli te problemy, yy, których nie chcieliście widzieć albo do, do których się już przyzwyczailiście, one po prostu, tam energia jak poszła w te części ciała, one zaczynają zdrowieć, zaczynają po prostu te problemy yy, powoli znikać. No nie, nie takie, że za pstryk, za dotknięciem czarodziejskiej różdżki już znikło, już ja jestem po oczyszczeniu, wszystko znikło. Nie. Organizm zaczyna sam, bo to jest, to organizm ma zdolności uzdrawiania sam. Nic z zewnątrz tego nie, nikt z zewnątrz tego nie robi, to organizm sam. Jak dostanie energię, jak już dostanie energię, to powoli zaczyna to się, to są procesy ozdrowieńcze. Nie u wszystkich to tak przechodzi od razu, że są procesy ozdrowieńcze, bo niektórzy najpierw, jak są, jak były mocne tam szkody porobione w ich organizmie, tak jak widziałem taką sesję osoby, na której były robione eksperymenty, to najpierw to pierwsza rzecz, znaczy nie eksperymenty tego typu medyczne, to były eksperymenty energetyczne, to wszystko za jej zgodą notabene. Ona się na wszystko zgadzała.
I to później ten organizm jest tak roz, rozwalony, jest tak e, zdeharmonizowany, e, wszystko działa jak chce, że najpierw są procesy oczyszczania i to y, wygląda tak, jakby ktoś chorował. Na przykład po oczyszczaniu zaczyna na przykład, e, jest wszystko rozregulowane, że te procesy nim, nim zaczną dochodzić do harmonii, to najpierw te toksyny wszystkie muszą się uwolnić. Jakie są objawy toksyny? No jesteście tak, jakbyście mieli grypę. Jesteście chorzy po prostu, bo toksyny, bo tyle tego się nazbierało gówna, wszystko trzeba wywalić z organizmu. A to są objawy jakie? No chorujecie, no że to jest, jest, jestem chory. I mogą być takie objawy też, to nie u wszystkich występuje, ale u tych osób, które, ale u tych osób, które mają naprawdę dużo bagna narobionego przez te różne instalacje lub przez różne eksperymenty na nich. Ale o tym, że to zawsze dostajecie informację na koniec sesji, że po sesji będą i takie, takie objawy przez jakiś czas. Zawsze dostajecie. Należy po prostu przesłuchać sesję. Bo ludzie po prostu zapominają. No jest po sesji, już wszystko powinno być happy. Przesłuchaj ją, żeby się dowiedzieć, co możecie spotkać zaraz po. Bo to nie, to nie jest na długo, bo później organizm dochodzi do harmonii i zaczyna się już wtedy pełen proces zdrowienia. I tak u niektórych osób występuje. E, Bo ja się z tym, z tym spotkałem, że ktoś po prostu albo słuchał tak, że nie słyszał tego nie... i zdziwiony, że jak to, że ja choruję. No tak, no, no tak. Tyle, żeby dojść do harmonii, to najpierw trzeba oczyścić, wyczyścić te toksyny. Wszystko trzeba wywalić. Nie wszystko podczas sesji można usunąć, bo usuwamy z pola energetycznego, a nie z fizycznego. Dobrze, to tyle. Tyle na ten temat. No i znowu ten wiatr się wzmaga. Nie wiem, jak będzie ten film wyglądał. No dobrze, na razie, na razie się trzymajcie i do następnego, do usłyszenia.